Zagrajmy jeszcze raz i <clears throat> będziemy mieli wykonane zada- zadanie, tak? Zadanie na dzisiejszy dzień. Dwie porażki, masakra. Dwie porażki tutaj Czarnoksięciu doznał. Dzisiaj nie, nie jest w formie, <laughs> że tak powiem. No dobrze, ale gramy tutaj dla wykonania zadania, tak? No. Zobaczmy, może teraz mu się poszczęści, nie, nie wiem. Trze-, trzeci, trzecia rozgrywka, trzecia rozgrywka, panowie, tak? Trzecia, dobra, grajmy. Zagrajmy tu demona może. Wta-, niech wtasuje tutaj. No dobra, kończymy, nie ma co. Niech tutaj przeciwny. O, już, już Zefrysa wspaniałego. Szuka, szuka czegoś, tak? Zaklęcia jakiegoś. Już znalazł dwa. Ojej, ojej, ojej. Co tu możemy zrobić? Co tu możemy zrobić? O nie, to Zefrysa może tu pozbądźmy się. Nie wiem. Zadajmy tu cztery. Cztery, ale co? Odrzucimy? Ajajajajaj. No nieźle, nieźle. <clears throat> Nakombinował, że musie-, musieliśmy odrzucić tak, taką wspaniałą kartę. No ej, ej, ej.
Lubię, jak cię boli.
Taka wspaniała karta nam odeszła. Broni nie mamy, także ten tutaj nie, nie zadziała w tym temacie. Dobrze, dobieramy tutaj coś. Mm. Dobra, dajmy go tutaj. Dajmy tego tutaj. Lećmy, lećmy. O, co ma za sekret? Co ma za sekret?
W uśpieniu. Dwa punkty wszystkim dał, zada. Ojej, czemu tu jakieś karty nie wchodzą? Mm. No a co nam to zryw da? Nic nie da. Dobra. Gramy. O, zostawmy ten zryw może. Jeszcze jedna tura, ten się przebudzi, to zada wszystkim dwa. Oj, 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 oj. Ale pracuje, ale pracuje, no. Ale pracuje.
To niedozwolone.
Prowokacja nam zostanie. A to wszystko mało. Ma sekret.
Zmiażdżę tę twoją pychę.
Ma obrażenia. Obrażenia tutaj. Ajajajajaj. No cztery. Starczy czy nie? No starczyło. Akurat. No minus jeden jeszcze miał, no. Minus jeden. No ale porażkę ma, tak? Porażkę ma. No nie, dwa. Ajajajajaj. Dwa, dwie porażki miałem. Jedno zwycięstwo tylko, tak? Jedno zwycięstwo, no ale wykonane zadanie mamy. pięćdziesiąt złotych monet, no to pasuje, pasów, pasówka.